Siwki to tradycyjna zabawa, w której udział biorą wszyscy mieszkańcy wsi. Część z nich w kolorowym korowodzie przebierańców odwiedza pozostałych. Zgodnie z tradycją murzy się piękne lica niewiast lub uderza biczem po nogach młodzieńców. W Niałku Wielkim nie zabrakło wesołych lajkoników, czarnych murzynów i piekielnie brudnych diabłów. Młoda para prowadziła przed sobą pociechę w wózku, choć jej gabaryty i ciężar budziły wiele wątpliwości. Siwkowego porządku dopilnowywał służbista policjant, należący również do grona przebierańców. O oprawę muzyczną, czyli przyśpiewki ludowe, zadbała kapela z Roztarzewa. W Chorzeminie tradycja była podwójna. W niedzielę wielkanocne siwki przeobraziły się tamtejsze dzieci. W barwnym korowodzie odwiedzały każde domostwo. Była to doskonała i chyba jedyna okazja do odegrania się na starszych. Nareszcie można było bez konsekwencji smagać po nogach dorosłych mężczyzn i długonogich kobiet. Aby było jeszcze weselej, małoletnim siwkom przygrywał zespół złożony z uczniów szkoły muzycznej.
W poniedziałek, jak co roku, do Chorzemina przyjechało wielu wolsztyniaków i nie tylko. A było warto. I tu nie zabrakło siwka, czyli tradycyjnego białego konia, listonosza roznoszącego dobre życzenia oraz wiejskich bab, które w rzeczywistości były mężczyznami. I choć tego dnia wiele osób poczuło pociągnięcie kijem po spodniach, a policzki przybrały kolor czarnej sadzy, to nikt się nie gniewał, bo tradycyjnie wielkanocne siwki są tylko raz w roku i właściwie z utęsknieniem na nie każdego roku czekamy.